Jest rok tysiąc dziewięćset czterdziesty drugi. Okręg Zamojski. Każdy szmer w nocy mógł oznaczać łapankę i śmierć. Dla Polaków tu strach miał imię. Wysiedlenie. Niemiecki plan był jasny. Opróżnić ziemię z Polaków. Widzieliśmy matki odrywane od dzieci, starców wyrzucanych na mróz. To był makabryczny dramat ludzki. Każdy dzień był walką o to, by nie stać się kolejną ofiarą tej machiny zagłady. Doktor Eugeniusz Łazowski i doktor Stanisław Matulewicz znali ten strach. Byli lekarzami, zobowiązanymi do ratowania życia. Narodziła się idea. Jeśli Niemcy boją się czegoś bardziej niż polskiego oporu, to jest to choroba zakaźna. W obliczu zagłady, czy kłamstwo ratujące tysiące jest zbrodnią?